Cześć! Dzisiaj nie bez powodu jestem bez makijażu, bo obiecałam w ostatnich ulubieńcach, że po tych wszystkich poleceniach pielęgnacyjnych w końcu pojawią się jacyś makijażowi ulubieńcy i jeszcze do tego chciałabym nimi właśnie wykonać dzisiaj makijaż. Ale zanim do tego przejdę, to serdecznie zapraszam Was zresztą jak zawsze na mojego Instagrama, na którym znajdziecie makijaże bardziej artystyczne, krótkie filmiki, a niebawem pojawią się też takie instruktażowe filmy z kosmetykami mineralnymi, które będą kontynuacją grudniowego filmu o podkładach mineralnych. Oczywiście na początek nie mogłam pominąć pielęgnacji, więc coś z pielęgnacji jednak przemycę. Dwa kosmetyki, jeden na sam początek, drugi na koniec. Poza tym jest tylko i wyłącznie makijaż, ale najważniejszy podpunkt programu, który sprawia, że makijaż wygląda jeszcze lepiej, to krem do twarzy. I od jakiegoś czasu testuję sobie krem na dzień z ceramidami z Bielendy z serii Supreme Lab. To jest odżywczy krem na dzień z bardzo wysokim filtrem przeciwsłonecznym S P F trzydzieści. Będę sobie go nakładać w międzyczasie i to, co mi się w tym kremie spodobało, to po pierwsze jego zapach. Jest taki delikatny, ten krem pachnie po prostu kremem. Niekoniecznie jest to produkt nadający się do mojej trądzikowej cery, ale właśnie to, co mi się w nim podoba, to, że jest bardzo mocno nawilżający. Zresztą jest dedykowany cerom takim suchym, odwodnionym, wymagającym intensywnego nawilżenia. Ma ten wysoki filtr, dzięki czemu dobrze chroni przed promieniowaniem U V skórę i jak na tak odżywczy, tak intensywny krem, on bardzo szybko się wchłania i nie pozostawia tłustej warstwy na skórze. Podkłady się na nim bardzo ładnie trzymają i byłam zaskoczona, jak świetnie wygląda na nim podkład mineralny, kiedy nałożyłam go właśnie na ten już taki wchłonięty, bez tej takiej warstwy krem. Ogólnie naprawdę dobry produkt. W ogóle Bielenda ma bardzo dobrej jakości kosmetyki i ten krem zrobił na mnie ogromne wrażenie. Fajnie pielęgnuje skórę po zimie. Jego cena to około siedemdziesiąt złotych, ale widziałam go gdzieś ostatnio, mi mignął w internecie za około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden. Tak na promce jakiejś się trafił, także naprawdę jeżeli szukacie takiego kremu mocniej nawilżającego, odżywczego, to, to ten krem warto wypróbować, warto zwrócić na niego uwagę, bo jest naprawdę dobrym kremem. Na szyję, słuchając rad Eweliny z masażu, to na szyję. Kolejny produkt to podkład. Co prawda po styczniowych filmach myślałam, że będzie to Eveline Wonder Match, ale Ile razy aplikuję ten podkład na twarz, tyle razy mam do niego jakieś ale. Z jednej strony wygląda fenomenalnie na twarzy, a z drugiej strony dalej gdzieś mam to ale. Może to jest dalej kwestia tego intensywnego zapachu tego produktu, który gdzieś tam podczas nakładania mnie drażni. Tak czy inaczej myślę, że jest to świetny podkład drogeryjny, który znajdzie wielu zwolenników. A tymczasem ja mam swojego ulubieńca, który już od dawna jest na rynku i nie jest to jakaś super żadna nowość, tylko po prostu ja go odkryłam w tym roku i jest to Full Coverage Dextreme Foundation od marki Gosh. Ten podkład jest bardzo mocno kryjący, ale spokojnie jego krycie można stopniować, więc jeżeli nałoży się go niewielką ilość, to on potrafi wyglądać bardzo naturalnie na twarzy. Jest bardzo plastyczny, co mi się podoba, bardzo ładnie się z nim pracuje na twarzy, nie zastyga zbyt szybko. Nie zastyga też całkowicie, ale bardzo dobrze wygląda na twarzy nawet bez pudrowania w ciągu dnia. U mnie sprawdził się świetnie, bo ja mam cerę trądzikową i czasami mi wyskoczy jakiś taki nieprzyjaciel na twarzy, który później zamienia się w strupa i ten podkład doskonale radzi sobie nawet z takimi mocarzami, z kryciem takich mocarzy, więc nie potrzebuję robić tego osobnym korektorem. Jeżeli chodzi o jego noszenie w ciągu dnia, to warto jest go nałożyć na taki mocno nawilżający krem, żeby Was w ciągu dnia nie przesuszył, więc dobrze, że użyłam tego odżywczego kremu z Bielendy dzisiaj. Na razie nałożyłam sobie go taką cienką warstwę na buzię, taką w takim stylu dziennego podkładu i świetnie wyrównał mi koloryt skóry, bardzo ładnie wyrównał buzię. Teraz tu, gdzie mam tylko takich mocarzy, zrobię efekt full coverage i no rewelacja. Uwielbiam. Pięknie wygląda ten podkład. Testowałam co prawda korektory z wielką nadzieją, że któryś mi się w końcu spodoba. No ale się nie spodobał. Miałam na początku nadzieję, że spodoba mi się ten z Wibo Forever Better Skin i myślę, że znajdzie się duża grupa osób, którym ten korektor naprawdę przypadnie do gustu. Może takich, które nie mają zasinień jak Fester Addams, <laughs> tak jak ja. I bardzo się Wam spodoba ten korektor, ale właśnie on jest niby kryjący, a z drugiej strony jest nawilżający, przez co przy moich zasinieniach trochę ciężko mi się go doklepuje w tych właściwych miejscach. Także teraz wykończę sobie całą buźkę, no i w końcu będzie jakaś fajna paleta cieni. Będę chyba ostatnią osobą na YouTube, która wzdycha do tej palety, czyli nowa wersja palety Dreamy od Nabli. Skupię się na początek na opakowaniu. Opakowanie jest bardzo porządne, papierowe, z lusterkiem i to dobrym do tego. Zamykane na magnes. Paleta wielkościowo jest taka optymalna, ani nie za duża, ani nie za mała, łatwa do transportowania. Co do samej jakby gamy kolorystycznej, to jedyna rzecz, jakiej mi brakuje w tej palecie, to jest kremowy i czarny.
Jak zawsze zresztą. Ale to w sumie można wozić osobno. I myślę, że to jest taka kompozycyjnie paletka dla osób lubiących nudziaki, bardziej w stronę fioletu. Idealnie nadaje się do makijaży i dziennych, i wieczorowych. Jeżeli chcemy wzmocnić make-up, no to wiecie, zawsze można dodać kreskę eyelinerem, czy zrobić go po prostu na czarnej bazie pod cienie i wyjdzie niemal smoky z tą paletą. Paleta zawiera sześć cieni matowych, mocno napigmentowanych, masełkowych, takich bardziej może satynowych matów niż suchych matów. Ym, Do tego mamy siedem cieni takich metalicznych, perłowych, w tym ten fiolet ma największe drobinki z tych cieni, jest najmniej metaliczny, a bardziej drobinkowy i jest też słabiej napigmentowany i trochę suchy. Ogólnie uważam, że to jest fajna paleta do makijaży dziennych czy wieczorowych i właśnie tą paletą chcę dzisiaj zrobić jakiś piękny, wyjściowy makijaż, ale też nie taki jakiś mocny i niezbyt przerysowany. Powiekę sobie przygotowałam, mam bazę ze Smashboxa na powiece i też rozjaśniłam kremowym cieniem wewnętrzny kącik. No a teraz skupię się na tej palecie i zrobię coś w takich ciepłych odcieniach, ponieważ pomadkę mam potem ciepłą, więc użyję sobie może tego tutaj odcienia na początek. On jest taki ładny Illusion. Zrobię zewnętrzny kącik na razie tym cieniem Illusion. Chciałabym, żeby ten makijaż dzisiaj był taki klasyczny. W ogóle nakładając te cienie z Nabli, ja mam takie wrażenie, że one są zdecydowanie mocniejsze na powiece niż w palecie, co w ogóle jest rzadkością, bo z reguły jest na odwrót. A tutaj mam wrażenie, że właśnie te kolory są jeszcze mocniejsze na powiece. Do tego bardzo, bardzo dobrze się blendują. Dolną powiekę też tak do jednej trzeciej mniej więcej, nawet do połowy. Dzisiaj będzie bardzo klasycznie, więc drugi odcień, jaki nałożę, to będzie ta ciemna śliwka. Myślę, że taką dodatkową zaletą tej palety jest fakt, że te cienie są właśnie takie dobrze przyczepiające się do pędzla i nie zsypują się pod oko. Oczywiście dolnej powieki nie pomijam, też tym ciemnym ją tutaj podkreślam trochę w zewnętrznym kąciku, bo też nie chcę za dużo tego koloru tutaj. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda i kolejny cień, który chciałabym nałożyć, to jest ten tutaj złoty. Jak on się nazywa? Byzantine. Mm. Nałożę go klasycznie na środku powieki. Pięknie ten Byzantine wygląda. I teraz wezmę jeszcze Rose Gold odcień i nałożę go przy dolnej powiece. Strasznie mi się podoba ten Rose Gold, więc doszłam do wniosku, że nałożę sobie go jeszcze nad tym Byzantine tutaj.
Na koniec jeszcze bliżej wewnętrznego kącika, ale tak nie całkiem w wewnętrznym kąciku dołożę tego odcienia. To jest taki różowo-złoty odcień i chciałam go nałożyć trochę na łączeniu tego odcienia Byzantine z, za mało nabrałam, z właśnie tym moim kremowym, tylko żeby wzmocnić jakby to przejście, które się tutaj robi. Żeby było takie płynne i delikatne. Myślę, że po tym całym makijażu wypadałoby wytuszować rzęsy i maskara, która zrobiła się słynna, zanim w ogóle jeszcze trafiła do sprzedaży w Polsce, w której sidła też wpadłam, czyli Sky High od marki Maybelline. Zacznę może od negatywu, bo słyszałam, że ta maskara się odbija. Widziałam bodajże to u Ady Grodkowskiej na stories, dlatego daję Wam cynka. U mnie nie zauważyłam, żeby się odbijała, ale ja też nie mam tak głębokich osa- głęboko osadzonych oczu jak Ada. U mnie się nie odbijała, nie kruszyła, nic się z nią nie działo i totalnie zakochałam się przede wszystkim w szczoteczce tej maskary, która jest bardzo taka długa, ma silikonowe, krótkie włoski, dzięki czemu wyczesuje nawet najdrobniejsze włoski w wewnętrznym kąciku, najdrobniejsze rzęski i przypomina mi też przy okazji y, maskarę z Bad Girl Bang Benefitu, tą szczoteczkę z tej maskary. Mam tutaj miniaturkę, także pokażę Wam, jak wyglądają obie szczoteczki koło siebie. Są super do siebie podobne, jak nie identyczne wręcz. Hmm? Tą maskarę z Benefitu e, też uwielbiam, ale wracając do maskary Sky High, robiłam takie pierwsze wrażenie tej maskary na Instagramie i przy pierwszej, drugiej warstwie przepięknie wydłuża rzęsy, a przy trzeciej, czwartej zaczyna się tak rozrastać na boki, robiąc taki mocny wachlarz rzęs. Ja wtedy próbowałam um, uzyskać ten efekt taki z TikToka, ale żeby uzyskać ten efekt z TikToka, trzeba mieć swoje naprawdę bardzo <laughs> długie wyjściowe rzęsy. Moje aktualnie nie są zboostowane żadną odżywką, ale właśnie za to lubię tą maskarę, że daje bardzo mocny efekt przy pierwszej, drugiej warstwie bez nadmiernego obklejania rzęs i do tego wyczesuje właśnie te wszystkie, nawet takie najdrobniejsze włoski. Także wyczeszę się tą maskarą i sami zobaczycie, jaki jest efekt. Bez zalotki. Myślę, że przy pierwszej warstwie ekstra. Zrobiłam ostatecznie dwie warstwy tym tuszem i prezentuje się to w ten sposób. Ogólnie uważam, że to jest kolejna dobra maskara marki, marki Maybelline. Maybelline zawsze miało dobre maskary. Ja zawsze wolałam drogeryjne maskary od tych takich selektywnych. W odróżnieniu na przykład od podkładów. Podkłady częściej lubię selektywne niż drogeryjne, a właśnie maskary uważam drogeryjne, że są fenomenalne.
I kolejny dobry tusz w kolekcji. Odkąd go odkryłam, w sumie używam tylko jego. Jak już tuszuję rzęsy, bo generalnie rzadko się maluję na co dzień, ale jak już tuszuję rzęsy, to sięgam właśnie po tą maskarę. Jeszcze nie ostatnim produktem, ponieważ muszę wcisnąć coś z pielęgnacji na sam koniec, nie byłabym sobą, jest lip kit z Lovely. Mm, moim ulubionym kolorem stał się Foxy Brown, który z początku myślałam, że nie będzie mi pasował, a jak go nałożyłam na usta, to po prostu się zakochałam. Zresztą zaraz zobaczycie, śliczny jest ten kolor. No i sam ten zestaw myślę, że jest całkiem fajny, bo zawiera pomadkę, błyszczyk i konturówkę. Kosztuje trzydzieści sześć złotych czy trzydzieści siedem, więc wychodzi około dwunastu złotych za, za jeden produkt. I tak, co do samej pomadki, może wyjmę te produkty z opakowania i Wam dokładnie pokażę w kamerze, jak to wygląda. Trzy produkty. Sama pomadka. Sama pomadka jest matowa, zastygająca, mocno napigmentowana. Fajnie się nosi cały dzień i nie zauważyłam, żeby na przykład przesuszała usta, a przynajmniej nie bardziej niż y, ogólnie pomadki tego typu. Jest bardzo komfortowa w noszeniu, nie aplikuje się jej zbyt dużo na usta. Ogólnie naprawdę taki fajny produkt. Konturówka jest takim typem konturówki do strugania, jest mocno napigmentowaną konturówką, niezbyt miękką i też niezbyt twardą, coś takiego mniej więcej pomiędzy. Dobrze się nią maluje, dobrze się rozprowadza na usta, ale nie jest taka, że wiecie, jak przyłożycie do ust, to się zaczyna rozpuszczać. Jest taka miękka, ale niezbyt miękka właśnie. Jeżeli chodzi o błyszczyk, to nie jestem zbyt dużą fanką noszenia błyszczyków, ale się wypowiem, bo dlaczego nie? Um, To nie jest błyszczyk typu kleistego. Jak go nałożycie na usta, to macie wrażenie, jakbyście nałożyli taką dużą ilość balsamu do ust. On, on sprawia wrażenie takiego produktu bardziej nawilżającego, a nie takiego typowego lepkiego błyszczyka. Więc y, niekoniecznie lubię nim nabłyszczać pomadkę, ale bardzo fajnie nosi się na ustach solo, nawet jak nie mam jakiegoś balsamu do ust pod ręką, to myślę, że jest idealny do takiego po prostu nabłyszczenia ust. A tymczasem myślę, że przejdę do malowania się tym fajnym zestawem pomadek. Ogólnie myślę, że to po prostu taki naprawdę, naprawdę fajny, niezbyt drogi, drogeryjny zestaw pomadek. I jedna rzecz, na jaką jeszcze chciałam zwrócić uwagę, to jest jego zapach. Powiem Wam, że bardzo zapachem przypomina mi Kylie Cosmetics. Nie jest tak intensywny i aż tak słodki jak Kylie Cosmetics, ale bardzo podobny.
Bardzo ładną pigmentację ma ta konturówka i bardzo dobrą rzeczą jest to, że jest idealnie dopasowana kolorystycznie do tej pomadki w tym zestawie. Konturówka idealnie. Pomadka. Nawet teraz jak maluję to, czuję, że no to tak mi bardzo przypomina Kylie Cosmetics. I najlepsze we wszystkim jest teraz to, że pomalowałam usta, nabierając pomadkę tylko i wyłącznie raz. Fakt faktem, że to jest bardzo cieniutka warstwa, ale jest cieniutka i idealnie mocno kryjąca. No naprawdę powiem Wam, że ten zestaw bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Przyjemny, co? I ostatni produkt to coś dla włosów. Odkąd mam blond na głowie, zawsze miałam obsesję na punkcie ochładzania koloru i jak blond wrócił, taki intensywny, to moja obsesja też wróciła. Niezliczoną ilość szamponów do włosów ochładzających przetestowałam i większość z nich w ogóle mi się nie sprawdziła, ponieważ albo robiły włosy z fioletowymi refleksami, albo je przyszarzały, albo nadmiernie je wysuszały. Jedyne produkty, jakie do tej pory mi się sprawdziły, to jest wymieszanie klasycznego szamponu, jakikolwiek lubicie, z gencjaną. Nagrałam o tym film na YouTube i chyba w jeszcze jednym filmie włosowym pokazywałam szampon marki Schwarzkopf, taki yy, w białej butelce z różową nakrętką albo w różowej butelce z białą nakrętką. Coś takiego mniej więcej. Chyba w białej butelce z różową nakrętką jest ten szampon. I to był właśnie jedyny taki szampon, który mi się sprawdził i dzień dobry, mamy następny zestaw. Nie szampon, a zestaw. Oczywiście można stosować sam szampon i można stosować samą odżywkę, ale w zestawie działają rewelacyjnie. I są to produkty Violet Shampoo i Violet Conditioner z serii Blonde Life od marki Joico. Odżywkę odstawiam, zajmę się na razie szamponem. Szampon jest właśnie typowym szamponem fioletowym ochładzającym włosy, przy czym tak. Nie schładza koloru w taki sposób, żeby ten kolor wyszedł jakiś dziwny. On po użyciu tego szamponu, nawet przetestowałam sobie i przytrzymałam go tak trzy minuty dłużej niż w teorii powinnam, żeby zobaczyć, co się wydarzy. I kolor był po prostu rewelacyjnie schłodzony, nawet trochę za bardzo schłodzony, ale nie był ani szary, ani fioletowy. Wyszedł przepięknie schłodzony, taki idealny blond, bez żadnych dodatkowych refleksów. Dodatkową zaletą jakby tego szamponu jest jeszcze to, że nie wysusza włosów. To znaczy trochę wysusza, jak każdy fioletowy szampon, trochę wysusza, ale nie ma tego efektu takiego mocnego wysuszenia włosów jak po niektórych szamponach fioletowych. Ogólnie jak go użyłam, to nie widzę Większej różnicy pomiędzy nim a na przykład szamponem dodającym objętości włosom, który mam w domu pod kątem właśnie wysuszania czy takiego ogólnego napuszania włosów. Więc w szamponie jestem totalnie zakochana, bo mogę mieć chłodny kolor bez obawy o to, że coś się z tymi włosami stanie. I odżywka. Odżywka to jest produkt, który co prawda też ma taki, taki lekko fioletowy odcień, ale on raczej nie ochładza włosów, jakby sama ta odżywka nie ochładza włosów sama w sobie, więc jeżeli wpadliście na pomysł, że ochłodzicie włosy samą odżywką, to ona nie jest aż tak mocna, ona bardziej podtrzymuje efekt chłodnych włosów niż je właśnie schładza, ale ma inną fenomenalną zaletę. Jest rewelacyjnie nawilżającym włosy produktem. Po zastosowaniu tej odżywki na włosach ja byłam w szoku, ponieważ moje włosy były super miękkie, super nawilżone, a nie były obciążone przy tej odżywce, co przy moich włosach się bardzo często zdarza, bo ja owszem mam dużo włosów, ale te włosy są cienkie i bardzo jakby podatne na obciążanie różnymi produktami, więc muszę bardzo ostrożnie różnego rodzaju produkty stosować, żeby ich właśnie nie przeciążyć. A ta odżywka w ogóle ich nie obciążyła, a sprawiła, że były takie pięknie wygładzone, błyszczące i idealnie nawilżone, gdzie przy moich suchych włosach to jest bardzo przydatne. Ja w ogóle mam takie sianowate włosy z natury, więc one jakby, nawet jakbym nie farbowała ich na blond, to i tak potrzebowałyby nawilżenia. Także to jest kosmetyk, który jest moim największym hitem ze wszystkich, które Wam dzisiaj pokazałam. To jest moje odkrycie po prostu ostatniego miesiąca, totalne odkrycie i zostaje ze mną na dłużej, bo po prostu mm, mam sto procent pewności, używając tych dwóch kosmetyków, że nic mi się dziwnego nie stanie z włosami. A to jest dla mnie mega ważne, bo na temat włosów mam większą obsesję niż na punkcie makijażu. Więc serdecznie Wam polecam. Nie jest to co prawda najtańszy kosmetyk, ponieważ jest to marka profesjonalna, a nie marka drogeryjna, ale używa się go tak raz na tydzień, no nawet raz na dwa tygodnie, w razie potrzeby tak właściwie. Nie trzeba go używać codziennie, więc starczy na bardzo długo w takim tempie stosowania. I w sumie z moich hitów takich makijażowych, no i pielęgnacyjnych to by było już na tyle. Myślę, że ten efekt mówi sam za siebie i tutaj już kompletnie niczego więcej nie trzeba dodawać. Ja Wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną do końca w dzisiejszym filmie. Przesyłam uściski, miłego dnia i do zobaczenia do następnego.